No, witam, generalnie dogramy Towera, bo mam dość normalnych leveli. Dziwnie się w ogóle gra w Geometry Dasha, w którym się nie używa tylko w ten... W którym się używa W S D, a nie tylko klika, żeby skakać. No, ale tam da się przyzwyczaić. Tu pamiętam, że był jakiś secret coin, na przykład chyba tutaj był. O właśnie. A wiem tylko, gdzie są na pierwszym levelu, dalej nie mam pojęcia. Dobra. I pamiętam, że tu było... Tego nienawidziłem, tego nie umiałem przejść. Coina nie zebrałem, ja nie mogę. Tu jest ten secret jeszcze. No nie potrafię tego coina zebrać, to naprawdę, to niemożliwe. No i... O! No i idealnie. Dobrze wiedzieć, mogę przejść? Dobra, przechodzimy do drugiego poziomu. Tego nigdy nie grałem akurat. Checkpoint? Okej, dlatego była ta ikonka śmierci. Już zrozumiałem. Teraz gdzie tu są jakieś secret coiny w sumie? Trzeba... Tutaj co? A tak po prostu. No co? Co tu się nagle dzieje? Bo tutaj jeszcze ogarniam, jak się zaczyna. A tu nagle wszędzie są kolce. Za chwilę... Ja nie mogę, co ja zrobiłem. No jak ja miałem to zrobić niby?
Jest! Co? A ja myślałem, że to tego jakiś tam The Tower to będzie chillowe, nie to to normalne levele, a tu takie coś. Zapomniałem. Zapomniałem part dwa. Zapomniałem part trzy. Zapomniałem part cztery. To tego już nie skomentuję. Zapomniałem. Nie pamiętam już, który to był part, ale sklerotykiem jestem i tyle. A bo to jeszcze z boku były kolce. Co tu się dzieje? Jest! Super i poszło, zero coinów z tego będę miał, ja? Ale przynajmniej mam nowy statek. I auto.
You shouldn't be here.
O, robot. Nie grałem jeszcze nigdy robotem.
Well met.
Widać, że nie grałem jeszcze nigdy robotem. O, na trzeci może być też. O, na silku.
I'm warning you.
Mocne.
Another time.
Tu jest checkpoint, to akurat fajnie.
Tu jest coin, ale jak ja mam tam wejść i nie umrzeć, halo? Zbiorę coina, ale umrę. Czy jakoś tam, nie wiem. Chyba że... Żeby tam podskoczyć i się... Jakby coś takiego zrobić. Nie, nie da się tak zrobić w ogóle. Nie mam pojęcia, jak tego coina zebrać. I nie chce mi się teraz z tym męczyć, szczerze. Grzyb. Tam jest coin jakiś też na dole. O, właśnie tak, dobra, super. I tu teraz mamy to i... Jak ja mam to zbejtować? Level czwarty. Checkpoint. I co tu się dzieje teraz? Będę ogniem strzelać. Podłoga się będzie pode mną jeszcze do tego zapadać. Okej, ciekawy combo. Jak mam zaraz... A mogę drabiną iść, okej. To dobra. Okej, taka drabina jak w tych, jak ze schody takie jedne. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś. Znaczy będę piłką teraz.
Intrusion detected.
A po prostu będę w klatce, spoko. Czy jeszcze kolejny zbiorę, tylko jak mam teraz tam do góry wejść? A, w ten sposób.
Ah, welcome.
Dobra, gdzie teraz? I... No i będę piłką, dobra. Nice, jestem piłką.
To nie o to chodziło? Spadnę na dół, okej. I teraz mogę tu wejść. Co za Pac-Man jakiś? Jednego coina nie zebrałem. Już zebrałem. I tu nie było checkpointa, więc... O, ja nie mogę. Ostatni coin. Dobra. Co teraz? Może jakiś checkpoint? Nie wiem. Powiedziałem checkpoint. Chciałem... Ja chciałem checkpointa tylko. Dobra. I co teraz jak umrę? A dobra, to jest checkpoint. Bo to jest jakiś pasek, nie? To jest pasek jakiego H P? Tylko jak ja mam zadawać damage niby? A tak! Dobra, mogę teraz zbierać te jego takie zielone. Ale umarłem, okej, no dobra. Masz na mordę. Nie trafiłem. Wkurzył się. Te emocje normalnie jak na grzybach, szczerze. Co? S. No i Gengar się wkurzył. Nie run się mi ta kulka przypomina Gengara.
Dobra, żyje. Pokonałem go, ty. Umarł. Okej, co teraz? Koniec dwa. Zero secret coinów, no cóż. Ym, no czasu też tylko dużo wyszło. No i koniec. Dosłownie. Dobra, to jeszcze bonusowo chwila. Najpierw zobaczmy, co jakie skiny dostałem. Dostałem takiego skina i jeszcze jednego. Albo nie jeszcze jednego, tylko tego dostałem. Dobra, taki sobie dostałem statek i jakiegoś Q jeszcze miałem. Nie chodziło mi o tego akurat, ale no. Gdzieś... O, mam takiego. Tego dostałem. Ten jest fajny, tym mogę grać tą czaszką taką. Jak to chyba nie mam więcej skinów, żadnych nowych. Dobra. To bonusowo jeszcze z ten. Parę prób tego. Electrodynamics. Nienawidzę tego levela. I ten, ten cube fajnie wygląda teraz. Czaszka taka właśnie. Zapomniałem. I tu jeszcze na chillku. I tu nie wiem, tak mnie oczy bolą. Serio, po prostu idzie oślepnąć w tym levelu. Jest trochę ciężko, ale i tak idzie lepiej niż na Electrodynamics. Dlatego, że na tym levelu przynajmniej nie czuję, że potrzebuję okularów. A w ogóle ten Wave'em właśnie jak gram pierwszy raz teraz, to fajnie się gra. Jakby nie wiem. Może w top trzy albo top cztery moich tych ulubionych modów się znalazł. Dobrze idzie. No piłka to łatwa jest akurat. A jednak nie, dobra. Wywalone. Albo jeszcze spróbuję z Dasha zagrać. Nigdy nie grałem. Pierwsza próba Dasha. A, Spider, no tak. Na wejściu. A jednak nie, jednak nie było tak źle. A jednak jest źle. No, jest źle definitywnie.
Dobra, nie chce mi się.